Dzień dobry. Jest połowa lutego i przytrafiło mi się na spacerze znaleźć tak wielką ilość boczniaków. Właściwie nie mnie, tylko mojemu mężowi. On ma niesamowite oko. Te grzyby nie są tak bardzo widoczne na drzewach w lesie, a on zawsze wypatrzy. Jest to tak wielka ilość, że nie zjem tego na jeden obiad, dlatego trzeba je zabezpieczyć. Ja mrożę boczniaki, no ale nie mogę zamrozić takich brudnych z ziemią. Jak najlepiej, już to wiem z praktyki, zrobić? Więc ponieważ ja te boczniaki będę kot-, jako kotlety przyrządzać, odkrawam nóżkę, dlatego że ona jest i tak twarda. I opłukuję. Tym grzybom nic się nie stanie, że zostaną opłukane, dlatego że tu jest ziemia i nie chcemy, żeby to się do naszej potrawy przedostało. Mocno te grzyby otrzepuję, zostawiam na talerzu i potem takimi porcjami, jaka jest nam potrzebna do jednego obiadu, wkładam do woreczka. Czyli w tym momencie ja włożę tutaj te duże grzyby. Widzicie, już są troszeczkę przesuszone, są czyste, nie ma żadnych kawałków ziemi. Nóżka jest obcięta, bo ona jest łykowata i niesmaczna. I tak na płasko sobie układam. I to będzie jedna porcja, żeby zrobić z niej kotlety na obiad. I w ten sposób wkładam do zamrażalnika. Przed tym, jak chcę je wykorzystać do obiadu, na jakieś cztery godziny przedtem wyciągam, żeby odmroziły się, obsypuję mąką albo bułeczką w jajeczku i smażę kotlety. Jest to wspaniały sposób na to, że w sytuacji, gdy znajdziecie więcej tych grzybów, zamrozicie sobie je na przyszłość, żeby cieszyć się ich smakiem. No i po paru dniach potrzebuję właśnie boczniaka zrobić sobie na obiad. Wyjęłam taki woreczek i tak wygląda ten boczniak zamrożony. Pozostawię go na parę godzin, żeby się ładnie odmroził i pokażę Wam jeszcze za chwilę, jak on wygląda. Tak wyglądają boczniaki po czterech godzinach. Myślę, że trzy godziny na rozmrażanie boczniaków by zupełnie wystarczyło. I popatrzcie, te grzyby nie są jakieś kłapciowate, jakby tak można powiedzieć. One jak najbardziej nadają się, żeby je w tej chwili obtoczyć, czy to w bułce tartej, czy w jakimś cieście. To zależy od tego, jak kto lubi. Można je pięknie usmażyć i będą miały taki smak, jakby były świeże.